W pierwszym filmie o najdziwniejszych planetach omawialiśmy TrES-2b, czyli najciemniejszą planetę w kosmosie. PH1b, czyli planetę znajdującą się w poczwórnym układzie gwiazd. HD 106906b, czyli planetę, która krąży zadziwiająco daleko od swojej gwiazdy. WASP-12b, a więc planetę orbitującą tak blisko swojej gwiazdy, że jest przez nią zniekształcana oraz niszczona. J1407b, czyli planetę o rekordowych pierścieniach, które są aż 200 razy większe od pierścieni Saturna. Wszechświat obfituje jednak także wiele innych zadziwiających planet. Zerknijmy zatem na kolejną porcję najdziwniejszych poznanych dotąd planet w kosmosie. Kelt 11b to planeta znajdująca się w odległości około 320 lat świetlnych od Ziemi. Obiekt ten jest skrajnym przykładem gazowej planety podobnej do Jowisza czy Saturna. Planeta ta krąży niezwykle blisko swojej gwiazdy macierzystej, obiegając ją w czasie krótszym niż 5 dni. Najdziwniejsza w tym wszystkim jest niezwykła gęstość tej planety. Otóż Kelt 11b ma promień o 40% większy od promienia Jowisza, a mimo tego masa planety wynosi zaledwie 20% masy Jowisza. Planeta ta jest mocno rozdęta. Jak wskazuje profesor Joshua Pepper z Uniwersytetu Lehigh, oznacza to, że ta osobliwa planeta ma gęstość podobną do gęstości styropianu. Dzięki temu grubość atmosfery jest rekordowo duża. Naukowcy byli zdumieni niesłychaną gęstością tej planety. Zdaniem uczonych przyczyną rozdęcia może być to, że planeta znajduje się nadzwyczaj blisko swojej gwiazdy, emitującej niezwykle dużo energii w ostatnich fazach jej transformacji w czerwonego olbrzyma. W ciągu najbliższych 100 milionów lat gwiazda wchłonie krążącą wokół niej styropianową planetę. WASP-121b to planeta znajdująca się w gwiazdozbiorze Rufy w odległości 850 lat świetlnych od Ziemi. Jest to gazowy olbrzym o promieniu 1,8 promienia Jowisza. Planeta ta znajduje się tak blisko własnej gwiazdy, że temperatura na jej powierzchni wynosi aż 2500 stopni Celsjusza. Tak wysoka temperatura sprawia, że planeta jest napuchnięta, a w połączeniu z silnym przyciąganiem ze strony gwiazdy jej kształt uległ deformacji. Bliska odległość od gwiazdy nadaje jej kształt jajka lub też raczej piłki do futbolu amerykańskiego. Zwykle planety pokroju gorącego Jowisza są nadal wystarczająco chłodne, aby skroplić cięższe pierwiastki takie jak magnez czy żelazo. Przyjmują one formę chmur, które pozostają w atmosferze planety. Tutaj sytuacja wygląda jednak zupełnie inaczej. Atmosfera WASP-121b jest tak rozgrzana, że metale ciężkie takie jak żelazo czy magnez gotują się, parują i uciekają grawitacyjnemu wpływowi planety. W przypadku WASP-121b widzimy magnez i żelazo w stanie gazowym tak daleko od planety, że pierwiastki te nie są już z nią związane grawitacyjnie.
Za planetą WASP-121b ciągnie się spektakularny olbrzymi warkocz składający się z rozgrzanego żelaza oraz magnezu. Podobne zjawiska zachodziły już w przypadku gorących Jowiszów, jednak wówczas planety ciągnęły za sobą hel czy wodór, które są dosyć lekkie. Tutaj mamy pierwszy przypadek, gdy zaobserwowano warkocz z ciężkich pierwiastków. GJ504b to planeta typu gazowy olbrzym znajdująca się w odległości 57 lat świetlnych od Ziemi. Jak widzimy na ekranie, planeta ta wyróżnia się swoim kolorem. Jest to jedna z dwóch planet pozasłonecznych, której kolor został zaobserwowany z Ziemi. W mediach GJ504b jest zwykle określana jako różowa planeta, jednak jest to raczej gigant o kolorze magentowym. Wiek tej planety określono na około 160 milionów lat, co oznacza, że GJ504b jest stosunkowo młodym obiektem planetarnym. Świat ten wciąż jarzy się od gorąca jego formowania, co sprawia, że powierzchnia wydaje się odcieniem magenty. Osobliwa planeta ma mniej chmur niż większość obserwowanych gazowych gigantów. Ta egzoplaneta krąży w średniej odległości około 43,5 jednostki astronomicznej od swojej gwiazdy macierzystej, prawie półtora razy dalej niż Neptun od Słońca. Planeta jest położona znacznie dalej od gwiazdy niż przewidują to współczesne teorie dotyczące powstawania planet. Być może GJ504b powstała bliżej gwiazdy, lecz została wyrzucona na dalszą orbitę po kolizji z inną planetą. GJ1214b to planeta typu superziemia znajdująca się w odległości 48 lat świetlnych od Ziemi w gwiazdozbiorze Wężownika. Średnica tej planety jest 2,7 razy większa niż średnica Ziemi. Planeta ta jest najlepszym kandydatem na planetę oceaniczną. W znacznej części składa się z wody oraz prawdopodobnie wodoru. Jeśli jest to świat wodny, można by go uznać za większą i gorętszą wersję Księżyca Jowisza Europy. Gęstość GJ1214b to około 2 gramy na centymetr sześcienny, co sugeruje, że składa się ze znacznie większej ilości wody niż Ziemia. Temperatury na GJ1214b sięgają około 200 stopni Celsjusza. Z tego też powodu gęsta atmosfera tej planety zawiera duże ilości pary wodnej. Pod atmosferą może się znajdować ocean o głębokości wielu dziesiątek kilometrów. Woda na tej planecie może przybierać formy niespotykane nigdzie na Ziemi. Przy wysokich temperaturach i wysokim ciśnieniu woda może występować w formie tzw. gorącego lodu, plazmowej fazy wody, wysokociśnieniowej odmiany polimorficznej lodu, czy też w stanie nadkrytycznym bez granicy faz pomiędzy cieczą a gazem.
WASP-17b to planeta znajdująca się w gwiazdozbiorze Skorpiona w odległości około 1000 lat świetlnych od Ziemi. Jest to gazowy olbrzym obiegający swoją gwiazdę w ciągu 3,7 dnia. WASP-17b to ogromna planeta. Jej promień jest dwa razy większy od promienia Jowisza. Przy tak dużych rozmiarach planeta ma zaskakująco niską masę, tylko połowę masy Jowisza. Jej gęstość jest bardzo niska i planeta jest jakby wydęta. W momencie odkrycia w 2009 roku WASP-17b została natychmiast uznana za najdziwniejszą planetę we wszechświecie. Było to spowodowane tym, że planeta ta krąży w innym kierunku niż gwiazda, dookoła której orbituje. Wszystkie planety, jakie poznano do momentu odkrycia WASP-17b, kręciły się w tę samą stronę co gwiazda, wokół której orbitują. Tutaj zaś odkryto planetę, która porusza się po orbicie ruchem wstecznym. Ruch wsteczny to ruch obiegowy obiektu okrążającego większe ciało niebieskie w kierunku przeciwnym do ruchu obrotowego większego ciała. Astronomowie nie znają przyczyny stojącej za tym niespotykanym zjawiskiem. Jedna z proponowanych hipotez zakłada, że niezwykły ruch planety może być wytłumaczony asystą grawitacyjną wynikłą z kolizji lub też z bliskiego przejścia innej planety. Co ciekawe, już następnego dnia naukowcy odnaleźli kolejną planetę poruszającą się po orbicie ruchem wstecznym. Już kiedyś wspominaliśmy o tej ekstremalnej planecie. Jest nią HAT-P7b, gazowy olbrzym zawsze zwrócony tą samą stroną w kierunku gwiazdy, przez co jedna strona jest cieplejsza, a druga chłodniejsza. Różnice temperatur po obu stronach powodują powstawanie gwałtownych huraganów. Chmury otaczające HAT-P7b są wykonane z korundu, czyli minerał, którego szlachetnymi odmianami są rubin oraz szafir wykorzystywane do produkcji biżuterii. Podczas gwałtownych burz po chłodniejszej stronie planety padają zatem deszcze rubinów oraz szafirów. Jak się jednak okazuje, na innej planecie również znajdziemy zadziwiające opady. Opady czegoś bardzo osobliwego. Otóż na planecie Kepler-13ab występują opady śniegu z kremem do opalania. Jest to spowodowane właściwościami tej planety. Kepler-13ab krąży wokół gwiazdy odległej od nas o 1730 lat świetlnych w gwiazdozbiorze Lutni. Ta planeta jest bardzo gorącym gazowym olbrzymem obiegającym swoją gwiazdę po bardzo ciasnej orbicie w ciągu zaledwie 1,76 dnia. W takim układzie siły grawitacyjne są tam bardzo silne, co powoduje obrót synchroniczny. Astronomowie wykazali, że na planecie występują potężne wiatry, które transportują tlenek tytanu z dziennej strony na chłodniejszą nocną stronę. Tlenek tytanu jest głównym składnikiem m.in. kremu do opalania oraz innych kosmetyków z filtrem słonecznym. Otóż na nocnej stronie tlenek tytanu przybiera formę krystalicznych płatków tworzących chmury. Silna grawitacja planety przyciąga zatem opady śniegu z filtrem słonecznym, tlenkiem tytanu z górnej do dolnej warstwy atmosfery. Brak dostatecznych ilości tlenku tytanu po dziennej stronie planety powoduje proces, w którym wraz ze wzrostem wysokości atmosfera staje się chłodniejsza.
Kepler 36b i 36c to dwie zadziwiające planety znajdujące się w gwiazdozbiorze Łabędzia w odległości 1750 lat świetlnych od Ziemi. Planety te krążą po niezwykłej orbicie wokół gwiazdy Kepler 36. Kepler 36b jest superziemią o średnicy wynoszącej 1,5 średnicy Ziemi. Z kolei Kepler 36c może być gazowym olbrzymem lub też planetą oceaniczną i ma średnicę wynoszącą około 3,7 średnicy naszej planety. Jak widzimy na tej ilustracji, planety te znajdują się niesamowicie blisko siebie. Obydwie planety orbitują wokół gwiazdy w tej samej płaszczyźnie. Planeta wewnętrzna, czyli Kepler 36b, znajduje się około 17 milionów kilometrów od swojego Słońca, a jej okres orbitalny wynosi 14 dni. Z kolei zewnętrzna planeta Kepler 36c porusza się w odległości 19 milionów kilometrów od gwiazdy, z okresem orbitalnym wynoszącym 16 dni. Co około 97 dni dochodzi do maksymalnego zbliżenia planet. Znajdują się wówczas bliżej siebie niż 5 odległości Księżyca od Ziemi. Ponieważ Kepler 36c jest znacznie większy od Księżyca, prezentuje spektakularny widok na niebie sąsiada. Z jednej planety bardzo dobrze widać zatem to, co się dzieje na drugiej planecie. Naukowcy nie wiedzą, w jaki sposób te dwa bardzo różne światy znalazły się na tak bliskich orbitach. Jak zwykle piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie i czy chcielibyście jeszcze kiedyś trzecią część o najdziwniejszych planetach. Zapraszam do subskrybowania kanału w oczekiwaniu na kolejne odcinki kosmicznych opowieści.